Cześć, mam na imię Edek i witam Was na kanale firmy Aplauz. Na tym kanale omawiamy różne aspekty świata audio. Prezentujemy newsy i omawiamy najnowsze rozwiązania marek z naszego portfolio, a także zagłębiamy się w historię rozwiązań audio. Być może widzieliście już na naszym kanale historyczne cykle filmów o produktach Sennheisera i Neumanna. Jak coś, to linki do nich znajdziecie w opisie tego materiału. W związku z tym, że w swoim dystrybucyjnym portfolio oprócz Sennheisera i Neumanna mamy także takie marki jak QSC i Alcons, czyli producentów wysokiej jakości głośników, postanowiliśmy przybliżyć ogólną historię powstania takiej kategorii sprzętu jak głośniki. Zanurzmy się zatem w historię. Jeśli obejrzeliście nasze cykle poświęcone historii słuchawek czy mikrofonów, to z pewnością dostrzeżecie w tym nowym cyklu sporo pokrywających się informacji. Nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ początki rozwoju technologii wzmacniania i przekazywania dźwięku miały wspólne korzenie. Wracając jednak do historii głośników. Dość umownie za pierwowzór głośników można uznać megafony. I chociaż pierwotny wynalazek takich wzmacniaczy dźwięku jest przedmiotem debaty historycznej, wiadomo, że w starożytnej Grecji w V wieku przed naszą erą używano specjalnych masek, w których w okolicy ust wbudowywano niewielki stożek. To proste rozwiązanie umożliwiło wzmocnienie głosu aktora, a to było niezwykle ważne podczas występów w rozległych amfiteatrach, na świeżym powietrzu, przed wielotysięcznymi tłumami. Natomiast szersze podwaliny pod wzmocnienie dźwięku zostały założone w III wieku przed naszą erą i wiązały się z pojawieniem się takiego instrumentu muzycznego jak organy wodne w Aleksandrii. Nazywały się one hydraulos i były przodkiem dzisiejszych organów. Pierwsze, powiedzmy nowoczesne megafony zostały opisane w XVII wieku. W pracy opublikowanej w 1655 roku Samuel Morland opisał swoje eksperymenty z różnymi rogami. Jego największy megafon był ponad 7-metrową miedzianą tubą, przenoszącą podobno głos człowieka na odległość 1,5 km. Pewnie się zgodzicie, że wszystko to w niewielkim stopniu przypomina nowoczesne głośniki, bez których nie możemy już sobie wyobrazić naszego aktualnego życia. Pierwsze prototypy głośników jako takich pojawiły się już w XIX wieku. Wiązało się to z jednym z największych odkryć w historii ludzkości. W 1831 roku Michael Faraday odkrył zjawisko indukcji elektromagnetycznej. Jest to zjawisko fizyczne polegające na powstawaniu siły elektromotorycznej w przewodniku na skutek zmian strumienia pola magnetycznego. Zmiana ta może być spowodowana zmianami pola magnetycznego lub względnym ruchem przewodnika i źródła pola magnetycznego. Przeprowadzone przez Faradaya doświadczenia wykazały, że pole magnetyczne może wywołać przepływ prądu w obwodzie, niepodłączonym do źródła napięcia. Aby to się zdarzyło, obwód musi być zamknięty i pole magnetyczne nie może być stałe. To znaczy musi zmieniać się na przykład odległość obwodu od źródła pola magnetycznego, ustawienie obwodu względem linii pola magnetycznego lub wartość indukcji magnetycznej. Następnie wielu wynalazców zaczęło wykorzystywać w swoich badaniach prąd elektryczny.
Miną jednak dziesięciolecia, zanim pojawią się urządzenia choćby w najmniejszym stopniu przypominające nowoczesne systemy głośnikowe. W międzyczasie Włoch Antonio Meucci opracowuje gadający telegraf. W 1849 roku Meucci skonstruował w pełni działający prototyp przodka współczesnego telefonu, ale brak funduszy uniemożliwił mu uiszczenie opłaty w wysokości $250 za uzyskanie patentu. 11 lat później wynalazca pokazuje, jak za pomocą telegrafu można przesłać głos śpiewaka na odległość kilku mil. A już w 1861 roku do tych badań dołączył Johann Philipp Reis. Po opublikowaniu referatu o możliwościach telefonii za pośrednictwem prądu elektrycznego, Johann Reis zaprezentował społeczeństwu urządzenie, które można nazwać pierwszym głośnikiem. Aczkolwiek Reis swój wynalazek nazywał muzycznym telefonem. Jako membranę Reis zastosował jelito wieprzowe zanurzone w rtęci. Miedziana cewka odbiornika pod wpływem prądu pochodzącego z baterii galwanicznej powodowała namagnesowanie i rozmagnesowanie stalowego pręta odbiornika. Głośnik Reisa słychać było nawet w odległości 100 metrów, a jego wygląd położył solidny fundament na drodze do budowy elektrodynamicznych systemów akustycznych. Ten właśnie moment uważa się za narodziny przetwornika. Niestety niedoskonałość konstrukcji i specyfika materiałów pozwalały odtwarzać jedynie bardzo głośne dźwięki. Głośnik nie nadawał się do mowy ludzkiej. Jednak jedno z tych urządzeń trafiło w ręce Aleksandra Grahama Bella. Po przestudiowaniu zasady działania głośnika Reisa, Bell zaczął rozwijać własne pomysły. Przez kolejne 16 lat rozwijał telefon i w 1876 roku ostatecznie opatentował swoje urządzenie. Z kolei już w 1877 roku amerykański wynalazca Thomas Edison zakończył pracę nad pierwszym urządzeniem zdolnym do nagrywania i odtwarzania dźwięku. Fonograf stał się rewolucyjnym wynalazkiem, dzięki któremu w ciągu najbliższych 30 lat świat ujrzał patefon, gramofon, płyty i zetknął się z koncepcją zapisu dźwięku. I chociaż Edisona zawsze fascynowała elektryczność, w swoich eksperymentach akustycznych postanowił oprzeć się wyłącznie na możliwościach mechanicznych swojego wynalazku. Odtwarzanie dźwięku za pomocą fonografu odbywało się na zasadzie przesuwania igły po wgłębieniach i nierównościach, tworzących ścieżkę dźwiękową, która powstawała podczas nagrywania na rolce pokrytej folią. Drgania mechaniczne igły przenoszone były na membranę mechanizmu emitującego dźwięk wyposażonego w megafon. Fizyka dźwięku umożliwiła za pomocą najprostszego urządzenia akustycznego znaczne wzmocnienie maleńkich wibracji igły. Jednak taki czysto mechaniczny system akustyczny miał wiele wad. Poziom głośności i wzmocnienia były niewystarczające, a jakość dźwięku pozostawiała wiele do życzenia. Ponadto głośniki tubowe były zbyt nieporęczne, o jakiejkolwiek mobilności w ogóle nie wspominając. W tym samym 1877 roku idea głośnika napędzanego cewką elektromagnetyczną została sformułowana przez Ernesta Wernera von Siemensa, który chciał wykorzystać w niej prąd stały. W 1874 roku Ernst Siemens otrzymał patent na zastosowanie aparatu magnetoelektrycznego do uzyskiwania ruchu mechanicznego cewki elektrycznej pod wpływem prądu. Cewka ze specjalnym wspornikiem umieszczonym w polu magnetycznym Zdaniem autora patentu miało odtwarzać dźwięk. Nie miał on jednak możliwości wzmocnienia dźwięku w celu stworzenia użytecznego głośnika. Niestety Siemensowi nie udało się zatem potwierdzić patentu w praktyce, ale sądził, że teoretycznie da się to zrobić. Ustaliwszy zasadę przetwarzania wejściowych sygnałów prądu przemiennego na dźwięk, Siemens w rzeczywistości wynalazł ramę roweru przed pojawieniem się kół. Niemiecki wynalazca nie miał rozwiązania, które pozwoliłoby mu wzmocnić falę dźwiękową, ale w teorii już wtedy można było konstruować pełnoprawne głośniki, aczkolwiek w tamtych czasach po prostu nie było do czego ich podłączyć. Ponadto w tamtym okresie nie było żadnych wzmacniaczy niezbędnych do uzyskania wystarczająco mocnego i wysokiej jakości dźwięku. Wszystko to doprowadziło do tego, że zaraz po ich wynalezieniu głośniki nie zyskały popularności i powszechnego zastosowania. Dopiero w 1898 roku angielski fizyk i wynalazca Oliver Lodge opatentował konstrukcję pierwszego głośnika elektrodynamicznego z ruchomą cewką połączoną z membraną i zawieszoną w silnym polu magnetycznym. Głośnik ten można śmiało nazwać głośnikiem dynamicznym. Mimo to realne uzyskanie wystarczającego poziomu głośności nadal nie było możliwe nawet pod koniec XIX wieku. W przyszłości producenci powrócą do konstrukcji głośników tubowych już w XXI wieku to właśnie tego typu urządzenia, ale działające zgodnie z prawami elektrodynamiki, będą uznawane za jeden ze standardów jakości dźwięku. Nie wybiegajmy jednak za daleko i dzisiaj zakończymy nasz odcinek. Dzięki za Waszą uwagę. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuk w górę i suba. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!